Co mam zacząć?
Odcinek.
Odcinek.
Znowu?
No ale to już się nagrywa i nie wiem, czy wiesz.
A, dobra, sorry za nieogar.
B.
Więc tak, witamy was znowu w jakimś odcinku, nie wiadomo skąd. Dobra, i dzisiaj grają tak, Seba. Ej, byś się przywitał chociaż. Dobra, pomijamy tego, gdzieś wyssało. Piotrek.
Witam.
Paciejek. Dobra, ten też gdzieś się zgubił. A w tle jest e, Adikos. Chyba w tle, nie wiem. Dobra, gdzieś go kolejnego gdzieś wyssało, ale w tle jestem na pewno ja i nie wiem, co oni tam będą znowu ćwiczyć. W każdym bądź razie ja przeszukuję otchłanie internetów i w ogóle. A nie wiem, co oni tam ćwiczą. Pewnie żniwa będą kontynuować, przynajmniej to było jeszcze tę yy, trzy minuty temu. Więc tak, żeby nie było, odcinki są nagrywane jeden po drugim, jak Seba jest i tyle. Ej, co tak cicho, tak sztywno? O Boże. Jak oni chcą te let's playe nagrywać, jak oni nawet nie raczą gadać na nich?
Także tego, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Siemanko.
Jest ze mną dzisiaj Paciej.
Sie- Siemka drugi raz.
O, jest ze mną Piotrek.
Witam.
Jest ze mną też Adikos.
Cześć.
Jest, jest.
Oraz jest ze mną Gzymsik.
No, jo, cześć.
Yy, Także jak widzicie, spotykamy się po raz yy, tak.
Tak.
No.
I gramy też na żółto.
Dobra, ja zaraz wracam.
Gdzie idziesz?
Suszy mnie.
O, mnie, mnie też. Przez to sobie piwo otworzyłem.
Mnie, mnie, mnie też.
Także jak już żeście widzieli, chwileczkę się borykamy tutaj na polu jednym naszymi żółtymi smerfami, czyli smerfetkami. No i, no i
Ile procent macie?
ja mam całe czterdzieści sześć.
pięćdziesiąt. Słabo sypie.
Bo nie jest opryskane dobrze.
Nie jest, nie, że nie opryskane, tylko słaba ziemia tutaj. Piaski.
No, no mówię, no mówię.
Słaba klasa.
I susza.
Ja, Gzymsika też suszyło.
<laughs>
Szusy, szu, suszyło, suszyło.
Szyszyło.
Mhm.
Ja już i Seba zdjęć narobił, zapchasz się chyba.
No.
Biegał w tej i w tamtej. Jak oparzony.
Mm.
O ty.
A ty też. I ty też tak na tej player kamerze przybliż sobie.
Co przybliż?
No.
Ziemię?
No nie, mnie na przykład. Wiesz, jak się przybliża, czy nie wiesz? Prawy przycisk myszki i kółeczko.
Nie. O ty pa! Po tylu, o kurcza. Po tylu latach.
No i teraz jak dasz na przykład prawy przycisk i naciśniesz kółeczko, to zobacz, co się stanie.
A, się resetuje.
No.
O ty kurcza. Tego to ja nie wiedział.
A w ogóle pozdrawiam Kubę jednego takiego.
A, to ty jedziesz. O kurczę.
No, a gdzie ten Gzymsik jest, bo kurde pośpiewać by trochę.
Hm.
Chyba...
Uważaj na słup.
Gdzie? Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Przed tobą. Uderzył.
Nie uderzył.
Ja nie wiem, bo tutaj nie wszystkie słupy mają kolizję.
W ogóle ja nie, nie wiem, jak ty te słupy stawiałeś.
Co?
Niektóre.
Czemu?
Nie te, te proste, nie te pojedyncze, ale te potrójne chyba. Nie umiałem ich ustawić za Chiny Ludowe. Nie łączyły mi się.
Przecież to są zwykłe słupy.
Ale nie łączyły się i nie chciały się łączyć i koniec.
Ja mam swoje sposoby.
Nie.
Tylko, że Seba chudy, tę te mapkę jak wyłączyć.
Yy, Alt plus H. Pra, lewy, lewy alt.
Nie działa. A patrz, działa. O, to teraz jeszcze będą lepsze. Bo wcześniej z, z, z mapką robiłem.
No widzisz.
Już pełno?
Co?
Tak, siedemdziesiąt procent.
A ja mam sześćdziesiąt trzy. Gzymsik, gdzie jesteś, Pałko?
Możesz mnie nie wyzywać.
<laughs> Nie wyzywam cię, mówię do ciebie ładnie, Pałko. Gdzie jesteś?
To mi, wiesz, tak odebrałem to w sposób taki, no...
No, po Gzymsikowemu, tak wiem. Dobra, mów coś, bo nudno.
To czekaj.
Pytania tam może jakie są, zobacz.
Nie, bo ty na wszystko odpowiadasz i w ogóle nic nie zostawiasz na let's playe, nie ma żadnych tematów, nie wpadasz na pomysł, o czym można porozmawiać w czasie let's playów. A i tak mam wrażenie, że to ja jestem odpowiedzialny na to, żeby let's playe nie sprowadzały się do dwu-, do jakichś piętnastu minut słuchania dźwięków maszyn rolniczych, bo oczywiście przywitanie, pożegnanie zajmuje po mniej więcej dwie i pół minuty, no czasem trochę mniej. Wtedy więcej jest słuchania maszyn rolniczych.
Ja to chciałem... Ja, ja, ja to chciałem się wtrącić, tylko że maszyny są wyciszone.
Serio?
Tak.
Czemu?
Znaczy nie do końca, ale są, bo wtedy was lepiej słychać. Znaczy coś tam słychać je, nie? Chyba.
Ty weź, bo już się pogubiłem.
No.
Jak zwykle.
Tak mówię, że to się ciebie nie, nie wyrydy zrozumieć.
Kogo?
No i jeszcze się głupio pyta.
Przyjeżdżaj.
Już.
Jaka tresura?
No, ty jest stresura, kurde.
Przyjeżdżaj już. O.
Ile chyba masz procent?
Całe osiemdziesiąt trzy.
U mnie wysypie i zaraz do ciebie leci.
Seba, Seba, a ile masz promili we krwi?
Oj, ze czterdzieści.
O kurczę.
Pobiłem rekord.
Widać, że Polak.
No raczej ty.
Raczej nie inaczej.
Wiesz, jakby było lepiej wysypywać?
Nie.
Gdybyś jechał razem ze mną obok.
O, hardcore wysypywanie w biegu.
Dobra.
Bo ja mam dziewięćdziesiąt już, nie?
Już, już nie będę zawracał.
Szybciej by szło, a tak to tracimy czas na wysypywanie.
Sebuś, jest taka sprawa.
Jaka?
Czekaj chwilę, bo myślę, jakby to ładnie powiedzieć.
Najlepiej prosto z mostu.
Ten, bo już jest tak...
Tamten.
Um, dobra. Jest takie ładne dwieście czterdzieści dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji, czyli brakuje trzech subskrypcji w tej chwili, czyli dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące szesnastego roku o godzinie dwudziestej pierwszej dziewiętnaście czasu lokalnego polskiego.
Ile sobie jedziesz na godzinę?
Brakuje trzech subskrypcji do dwóch i pół tysięcy i może z tej ładnej okazji, że tak szybko wbijają te subskrypcje i tak szybko, znaczy się już mówiłem, że szybko wbijają, ale i tak ładnie, to też już powiedziałem.
Z tej okazji...
Może byś zorganizował jakiegoś specjala, nie wiem, jakąś nagrodę.
Z tej okazji będzie nagroda, będzie wydana mapa.
Wow. Ty, ale trzy subskrypcje, to ja czekaj, to ja założę trzy, trzy nowe konta na jakimś Google Plusie i będziesz miał trzy suby.
I nie będzie to bruskowo.
<laughs> I to wiesz, tak już musisz wydawać tą mapę. Znaczy jak ktoś tego jeszcze nie zasubskrybuje. Um.
<laughs>
Aha, aha. No i się, i się potracił sobie. Halo, jest ktoś?
Nie, nie ma nikogo.
No jasne.
To co tak umilkłeś?
Nie interesuj się.
Boko.
Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko. Kurde, nie pamiętam, jak to dalej szło.
Symsik ma nawalone we łbie.
<laughs> A co zazdrościsz, że tak się żeś do tego przyczepił?
Tu jest czego zazdrościć.
No właśnie.
No, jakie fochy.
Plik. Zapisz jako J P E G. Zapisz. Plik, zapisz jako J P G.
Działać.
Zapisz.
Co ty znowu tam zapisujesz?
Plik.
A, już wiem co.
Zdjęcia.
Zdjęcia, no właśnie.
Tak, screenshoty z Farming Simulator dwa tysiące
Mhm, mhm.
Nie, nie, nie.
trzynaście.
Nie. Coś innego.
Chłopie, nie takie rzeczy.
O, ale wam mogę powiedzieć, że zaraz będą na stronie na Stop Teamu te ładne zdjątka. Tylko jeszcze trzeba jakoś jeszcze poobrabiać w miarę. Ale się jakoś dziwacznie powtarzam, nie wiem. Może dlatego, że jestem trochę zmęczony i jest mi ciężko y, mówić ładnie, logicznie i tak, żeby to miało większy sens i ładnie brzmiało.
Tobie zawsze ciężko mówić.
Możesz mi nie przerywać, jest to bardzo niekulturalne.
Ja nie, ja nie chcę ten się wtrącać, ale ty zazwyczaj przerywasz.
Tak.
Ktoś musi. Każdy ma tutaj swoje zadanie. Ja jestem od przerywania i od podtrzymywania atmosfery takiej, żeby nikt się nie pozabijał, a jednocześnie, żeby można, mogli się co niektórzy nawzajem porozmawiać.
Ty jesteś...
Mhm, tylko że my raczej nie rozmawiamy, jak ty mówisz.
Tak.
No to samo przez się rozumie, tak.
Dobra, powiedzmy, że tego nie skomentuję.
O kurcz.
Może to lepiej dla ciebie.
Tak, jakbyśmy miał zgasić jeszcze albo coś takiego.
A ja cię nie muszę zgasić. Ty stosujesz wobec siebie takie autodisy, że to nic nie trzeba z tym robić.
Auto.
No i jeszcze taki lep prosto w policzek.
Wysypujesz paciej?
Tak? A co?
A idzie? Idzie?
Idzie.
Bo ja nie sprawdzałem, czy działa.
A pieniądze leciały?
Wszystko. <laughs> Wiesz, że nie patrzyłem.
No właśnie, ja też.
Chudy miałem wyłączony.
<clears throat>
Ej, w ogóle co to jest za gra farminga? Takie jakieś dwadzieścia minut gry.
U mnie lecą, lecą, lecą.
Lecą, ja też widzę, że lecą. Co ty mówisz, Gimsik, jakie co dwadzieścia minut, bo nie rozumiem.
No bo tyle let's playa nagrywacie przecież.
No i, no i co, co, co w tym jest złego?
No tak trochę krótko, ni to się człowiek nie nagra, ni to nic.
A ty oglądasz, jak jest let's play godzinę?
No pewnie. U Brączka wiesz, jakie to są fajne let's play? Jak z godziny, czy te godzina dwadzieścia.
Bardzo proszę nie reklamować mi tu innych kanałów, naprawdę.
No Boże, jaki foszek.
To nie jest foszek.
Zapraszam na Agro Piotr Mąż.
No, nasze kanały możemy.
O, o, o. Jak się focha, jak się focha. O, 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 o.
Zamknij się już, ty.
Ty, ja się jeszcze przed tobą nawet nie otworzyłam, a ty już mi się każesz zamykać.
To ja nie wiem, co tych zdjęć masz tam do zaoferowania.
Mózg na sprzedaż.
Nikt nie kupi. Nawet za darmo nikt nie weźmie.
Parówkę w gaciach.
A to dopłacę.
Też nikt nie weźmie. Ktoś pieniądze weźmie, a mózgu też nie.
O. I teraz mamy godzinę dwudziestą pierwszą <clears throat> dwadzieścia cztery dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące szesnastego roku i się opublikowuje post na Facebooku na stronie S D K Modding Team. Tak, trzy ładne foteczki z trzynastki,
A czemu dajesz trzy fotki, a nie po jednej? Eee, panie, nie widziałem cię.
bo mam taki fetysz.
To nie rób takich fetyszów, bo po jednej lepiej.
Nie ucz ojca dzieci robić.
Coś ty przemądrzały.
Jajko mądrzejsze od kury. Ha!
Było słychać.
No i nawet już nie chce ze mną gadać.
Nie dziwię się.
Och, och, och. I tradycyjnie się pochnąć na mnie musi, bo to wytrzymać ze mną nie umie.
No ja się nie focham, to ty się chyba fochasz.
Ja? Ale to ty się nie odzywasz, a nie ja ty.
Bo ja się nie mam kiedy odezwać, jak ty cały czas nadajesz.
Udem, są przerwy dla złapania oddechu. Bym się udusił, jakbym tak ciągle gadał i gadał i gadał i gadał.
A no. Średnio raz na godzinę są takie przerwy.
Ty tutaj nie mów mi, jak ja mam żyć i jak ja żyję. Co?
Ty żyjesz źle.
O, odezwał się.
Oj, Gzymsik, Gzymsik, ty jesteś jeszcze młody.
No i co, co?
Całe życie przed tobą.
I głupi.
To chyba dobrze.
No, zobaczysz kiedyś, jak to jest.
I miejmy nadzieję, że całe życie.
Zależy. Bo kiedyś może sam się... Ale minąłem. No sam się zabić jakoś, nie wiem.
No tam.
Lat. To komu, komuś powiedz.
Splot pewnych wypadków i nie będziesz miał z kim nagrywać na YouTubie i będziesz miał ciszej na odcinkach, więc tak może byś się za mnie zaczął troszczyć. Nie żebym miał wygórowane mniemanie o sobie, ale będzie mi ciebie brakowało. Będzie, będzie tobie mnie brakowało. O, trochę to takie nie po polsku, ale wyraziłem to, to co czuję i o to, o czym
Ja, ja...
Pierwsze słowo, pierwsze słowo było, będzie mi ciebie brakowało, więc pierwsze słowo się liczy.
myślę.
To raz, a dwa, że ja, ty mi łaski nie robisz, wiesz?
Co?
Ja za tobą płakał nie będę.
Jakiej laski?
Głodnemu chleb na myśli, tak? Teraz mi powiesz, że głodnemu chleb...
Głodny głodnemu wypomni.
Nie przerywaj, jak mówię.
Tak właśnie.
Ty nie mówisz, ty, ty pierdzisz.
A ty jesteś chuj mały garbaty.
Muszę cię zmartwić. Mam metr osiemdziesiąt siedem wzrostu.
No to jesteś w takim razie duży chuj garbaty. <laughs>
<laughs> Ale rozmiar się nie liczy.
Murzyński chuj garbaty?
A rodzaj też się nie liczy. To ty nie znasz tego, nie siła, lecz technika zrobi z ciebie zawodnika?
Oj, panie. No właśnie, dlatego do szkoły nie chodziłem.
A co w tym czasie robiłeś?
Grał w farminga.
Na przykład.
No i co tak cicho? Co wy gadać nie umiecie?
Bo nie, bo nie głośno.
O Boże, a ten to jak zwykle, jak nie wie co powiedzieć, to coś głupiego musi powiedzieć. To jeszcze trzeba mieć takie wyczucie jak ja, żeby coś głupiego powiedzieć.
Dobrze, że ty zawsze mówisz same cuda.
Dobrze, ty jesteś taki mądry.
Ja mądry nie wiedziałem. Ja nigdy się nie uważałem za mądrego.
To był sarkazm.
Jaki się zrobił przemądrzały. Kurde, no patrzcie.
Wygadany, nie przemądrzały, tak. Trochę drobna różnica, aczkolwiek zauważalna.
Mądrala.
Co teraz?
Panie, sucho tu jak na pustyni. Znowu będę musiał iść się napić po tych waszych sucharach.
Chyba wody.
No pewnie, że wody. Najlepiej nawadnia organizm, a jeszcze mineralna zawiera minerały, które są potrzebne, żeby organizm mógł poprawnie funkcjonować.
Żeby Gzymsik mógł dalej, dalej trzeszczyć.
W takim razie niech Gzymsik sobie czeszczy, my kończymy odcinek i zapraszamy do następnego już za moment. Żegnam się z wami ja i nie wiem kto jeszcze.
Za moment.
Na razie Gzymsik żegna wszystkich, bajo i pozdrawiam wszystkich tych, którzy chcą być pozdrowieni.
Na razie.